Apple iPhone SE trzeciej generacji posiada ten sam super szybki chip A15 Bionic, który zastosowano w iPhone 13. Dzięki wydajności grafiki obraz w grach odświeża się wyjątkowo płynnie, a aplikacje otwierają się w mgnieniu oka. Chip napędza także zaawansowane funkcje fotograficzne, dzięki którym wszystkie detale zdjęć, jak twarze czy przedmioty, będą wyraźne. Zapiszesz je na wbudowanym dysku lub w chmurze iCloud. Obraz w tym modelu jest ostry i pełny kolorów. To zasługa wyświetlacza Retina HD, który jest też jasny i zapewnia czytelny obraz, nawet w słoneczny dzień. Smartfon jest energooszczędny i ma udoskonaloną baterię. Możesz ją naładować bezprzewodową ładowarką. Jeśli użyjesz zasilacza o mocy co najmniej 20 W, od 0 do 50% naładujesz baterię w zaledwie 30 minut. Możesz korzystać z największej prędkości internetu dzięki technologii 5G. A kiedy jej nie potrzebujesz, iPhone SE przechodzi w tryb Smart Data i oszczędza baterię. System iOS działa płynnie i stabilnie. Jest kompatybilny z systemami komputerów Mac i zapewnia szybką synchronizację plików i danych. Smartfon ma wytrzymałą konstrukcję i jest wodoodporny. Wykorzystaj Touch ID, aby łatwo i bezpiecznie odblokowywać smartfon, logować się do aplikacji czy płacić za zakupy. Apple iPhone SE trzeciej generacji to smartfon dla aktywnych, który działa niezawodnie i płynnie. Po więcej informacji wejdź na stronę euro.com.pl.